W tym materiale pokażę, jak stworzyć taką tabelę. Jeżeli wybieram dany przycisk checkbox, to zmienia się nam wartość w naszej tabeli z złotówek na wartość w euro. I w zależności od tego, czy ten przycisk jest wybrany, checkbox, czy nie, takie wartości nam się pojawiają i zmienia się również nagłówek. Aby to zrobić, będziemy potrzebować kartę developer. Jeżeli ktoś z Was nie ma karty developer, wystarczy, że kliknie prawym klawiszem myszy na dowolnej z kart i wybierze opcję dostosuj wstążkę. Tutaj trzeba zaznaczyć kartę developer. Jeżeli jest zaznaczona, pojawi nam się na, naszych, na naszej liście kart. Wybieramy kartę developer i tutaj będziemy mieć opcję wstaw kontrolki formularza. Ale w pierwszej kolejności skopiuję te dane i wstawimy je sobie obok. Pojawia się jedna więcej kolumna, która była tutaj ukryta. Zaraz ją ukryjemy, a na razie usuniemy sobie, sobie tą pomocniczą, tak żeby mieć bazową, wyjściową tabelę. Więc wstawiamy sobie kontrolkę formularza, to jest pole wyboru, obok naszej tabeli. W tym momencie jest jakiś przycisk, który jak sobie będziemy klikać, nic nie generuje, ponieważ nie ma zaszytej żadnej logiki. Zmienimy sobie w pierwszej kolejności tekst. Piszemy tutaj wartości euro. W dalszym ciągu nic się nie dzieje. Dopiero jak przypiszemy sobie okienko, czyli łącze komórki, wybierzemy sobie komórkę M dwa, to dopiero teraz będzie nam się pojawiała prawda lub fałsz, w zależności od tego, czy dana wartość jest wybrana, czy też nie. Więc jeżeli chcemy uzyskać wartość w euro, w tym momencie mamy w złotówkach, no to musimy podzielić wartość w złotówkach przez kurs euro. Załóżmy, że kurs euro to cztery dwadzieścia. Ale musimy to jeszcze sobie zmienić, czyli zaprogramować za pomocą funkcji jeżeli. Czyli wybieramy jeżeli, tu mamy słowo fałsz, to mamy, może inaczej, zaznaczmy sobie prawda, żeby było łatwiej zrozumieć funkcję jeżeli. Jeżeli te słowo to prawda, no to będziemy mieć wartość w euro, czyli będziemy dzielić przez cztery dwadzieścia. Jeżeli mamy fałsz, no to będzie wartość w złotówkach, czyli jeden do jednego, nie zmieniamy tej wartości w kolumnie J. I w tym momencie mamy cztery dwadzieścia. Jak zmienimy sobie tutaj, odznaczymy ten checkbox, będzie wartość euro niezaznaczona, więc złotówki. Skopiujmy sobie teraz tą kolumnę w prawo. No i użyjemy teraz zwykłego dzielenia, czyli komórka J pięć przez tą wartość. Tą wartość trzeba zablokować dolarami. Nie wstawiło nam się dzielenie. J pięć podzielić na tą wartość. Tutaj musimy wstawić dolary, bo zawsze w tym samym miejscu jest kurs.
osiemset czterdzieści trzy, kopiujemy w dół i teraz już nam ta wartość się zmienia. W zależności od tego, czy ta wartość euro jest wybrana, czy też nie. Musimy jeszcze tutaj zrobić funkcję jeżeli. Jeżeli, zaznaczmy sobie jeszcze tutaj, żeby była prawda, żeby łatwiej było to zrozumieć. Jeżeli tutaj jest prawda, no to mamy wartość w euro, czyli możemy sobie po prostu sobie wpisać euro. Jeżeli jest fałsz, mamy P L N. I już będzie wiadomo, o co chodzi. Euro, P L N, euro, P L N. Tą kolumnę pomocniczą możemy sobie ukryć. Te wartości możemy zmienić na czcionkę białą, tak żeby tego nie było widać. I mamy euro i wartości w P L N. Czyli możemy stworzyć sobie taką tabelę, która wygląda naprawdę ciekawie i daje dużo możliwości, bo nie musimy mieć wielu kolumn, kolumn. Wystarczą, wystarczy jedna, która będzie nam zmieniała tą wartość wyświetlaną w naszej kolumnie, w naszej tabeli.